Chciałabym dzisiaj najbardziej na świecie móc mówić, co u mnie, tobie i co u ciebie też pytać. Tymczasem płaczę na twoim grobie. Już cię w słuchawce nie słychać. Drzwi już nie otworzysz. Nie krzykniesz mojego imienia. I chociaż z czasem się przyzwyczaję, tęsknota się moja nie zmienia. Wcale. Nie zmienia się miejsce w sercu, nie zmienia się poziom kochania. Zmienia się tylko od wyczerpania łez ilość do wypłakania. I myśli z tych bardzo bolesnych przechodzą powoli w te czułe. Przestaję czuć nieobecność i w myślach znowu mocno cię tulę.